Dzień dobry, ja jestem Wafelek, ze mną jest...
Jula daje fula.
Wow, jesteś taka sama jak w internecie, zielona. Spodziewałem się inaczej.
No, właśnie dużo ludzi jest zaskoczonych zawsze, jak mnie widzi tak pierwszy raz, nie?
Crazy. Jula daje fula, mam dla ciebie gifta. Co my tu mamy?
Przepyszne jabłuszko dziewięć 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 zero, Red Jon, Johna Prince. No, dziękuję.
I co można o nim powiedzieć?
To, że właśnie mi ślinka zaczęła cieknąć.
A co robiłaś z jabłkami w dzieciństwie?
<laughs> Nie mogę na to odpowiadać bez e, mojej obecności mojej prawniczki. I byłam mega śpiąca, już kładłam się spać, więc no wstałam i otworzyłam okno i, no i bez patrzenia nawet po prostu rzuciłam tym ogryzkiem jak zawsze.
Co jest kur...
Został skontuzjowany jakaś osoba?
Nie, um, nie jest to potwierdzone, są to jakby, jakby są domysły, ale nie ma żadnego potwierdzonego info, nie mogę się z niczym zgadzać, ani... No ja bez prawnika nie gadam. Ogólnie.
Okej, a może odpowie nam jakaś inna osoba, na przykład szin.
O, no to ona jest bardziej skłonna gadać. E, o nie, o Boże, o Boże, o, she's taking over, o, e. Siema, jestem szin. <laughs>
To kim jest szin?
Szin e, jest na emeryturze. Ja jestem na emeryturze, w sensie w kwestii robienia animatików. E, polega moja twórczość na tym, że robiłam filmiki do musicali e, rysowane w gimnazjum. E, no, były to animatiki, bo animacji nie umiałam robić. Myślę, że dalej nie do końca umiem aż tak dobrze, jakbym chciała. E, I z jakiegoś powodu stało się to ekstremalnie popularne za granicą. W sensie może nie z jakiegoś powodu, było to po prostu bardzo popularny fandom wtedy, bo to był fandom Hamiltona, Heathers, takie musicale były wtedy ekstremalnie popularne, ja się akurat tak idealnie wstrzeliłam w tę niszę. No i ten, właśnie taka to twórczość była.
I ostatnio odszedłaś.
Ostatnio odeszłam, no. Poszłam na emeryturę, ponieważ jest to coś, co już mnie no, nie interesuje tak naprawdę. Um, no i nigdy nie zarabiałam za bardzo z tych filmów. Na początku trochę zarobiłam, a potem to już jakby wszystko mi zdemonetyzowali i tak już zostało. E, no i wiadomo, jak się nie ma pasji, ani jakiejś korzyści z tego, e, no to nie widzę jakby sensu ciągnięcia tego, więc uznałam, że odejdę w takim momencie, gdzie wszyscy dobrze mnie jeszcze jakby pamiętają. Uznałam, że nie chcę tego ciągnąć takiego martwego konia i forsować tego w jakiś sposób.
No poza tym każdemu się chyba może nawet znudzić Hamilton i inni.
No właśnie też mi się wydaje, że to już powoli tak idzie w zapomnienie. Teraz są nowsze musicale, epiki i takie tam. I to jest już jakby, ja już troszeczkę nie siedzę w tym za bardzo.
Czyli dlatego porzuciłeś go dla polskiej widowni.
Tak, e, w sensie <laughs> nie było to porzucenie dla polskiej widowni, e, było to porzucenie właśnie z takich przyczyn e, związanych właśnie z tym brakiem pasji. Ale wiadomo, jednak e, ta pasja do tworzenia dalej we mnie jest i chcę tworzyć, a właśnie ta polska, robienie twórczości dla Polaków to jest tak inne doświadczenie dla mnie, ponieważ jednak są te takie, jest te polskie poczucie humoru, polskie memy e, i o wiele jakby czuję się bardziej komfortowo tworząc po polsku, no bo jednak jest coś takiego, że jak się mówi w języku obcym, Nawet jeżeli jesteś w miarę w nim płynem, to jest coś takiego, że tracisz tak dwadzieścia do trzydziestu procent swojej osobowości, gdzie jak na JulaDajeFula tworzę, to czuję, że mogę tak w pełni być, tak, tak po prostu w pełni mojej śmieszności, że tak powiem.
Możesz być też w pełni swojej kreatury, ale czym ona właściwie jest? Kotem? Królikiem?
Kreatura jest tym, czym widz chce, żeby ona była. Ja mam swoją interpretację kreatury, ale jest to taki największy sekret po prostu. Tutaj jest ubezpieczony ten sekret na pięćdziesiąt tysięcy złotych. Ale no, z tego, co słyszałam, to najwięcej ludzi postrzegają jako kotka albo królika. No i jak najbardziej jest to też prawidłowa interpretacja. Niektórzy jako kosmita postrzegają, to też jest git.
Czyli JulaDajeFula jest wszystkim, czym ktoś może ją stworzyć.
Oczywiście, że tak, na tym to wszystko polega.
A stworzyłaś też komiks Hybrid Horses.
Hybrid Heroes, dzięki bardzo. E, tak, stworzyłam, pracuję sobie nad nim. <laughs> W sensie jest to komiks, który tworzę obecnie na Webtoonie i na Tumblr. E, jest to taki komiks, który tworzę bardziej hobbystycznie, nie zamierzam tego jakby traktować jako coś takiego, z czego bym żyła. E, szanuję ludzi, którzy z tego żyją, bo to jest bardzo ciężka praca. Ja bardziej go tworzę tak dla siebie, ze względu na to, że jest to historia, którą wymyśliłam mając dwanaście lat i wiem, co możecie sobie myśleć, że o mój Boże, e, naucz się odpuszczać rzeczy. Ale ja to tak bardziej robię w stylu, w takim celu, żeby zarchiwizować te swoje myśli, tę swoją historię, którą wymyśliłam i postacie. Nawet jeżeli niekoniecznie ona będzie jakaś tam idealna, to tak, żeby po prostu to mieć gdzieś na papierze, żebym mogła sobie za parę lat na to spojrzeć.
Zrozumiałe, tak samo jak Sznurek.
Ojejku, Sznurek, o... Tak, Sznurek to też właśnie była taka forma... Ja pamiętam, że to robiłam na konkurs e, i ten... W sensie to była taka historia, którą wymyśliłam, pamiętam, że bardzo szybko, na kolanie trochę, e, bo było bardzo mało czasu na stworzenie tego filmu. E, kurczę, ale mi się teraz przypomniało to. Pamiętam, że siedziałam nad tym filmem dwa tygodnie i to widać <laughs> ewidentnie na nim. E, no, kiedyś to było.
A teraz to nie ma?
No teraz to nie ma, no bo taka twórczość ten, animatikowa to już troszeczkę, no nie za bardzo jej czuję. Osobiście teraz wolałabym to zrobić na przykład, jeżeli miałabym robić film krótkometrażowy ponownie, wolałabym to zrobić już w stylu animacji.
A jakie to uczucie?
To to samo, ciągle to samo uczucie, kiedy wstaję rano. Już nie chodzi o to, że żygałem przez etanol. Choć to też prawda, mama płaci ze mną.
W kontekście JulaDajeFula.
<laughs> Przepraszam.
Nah. Ale o to chodziło.
<laughs>
O to chodziło, żebyś dokończyła.
Dziękuję, dziękuję. E, Pomyślałam, włączyłam myślenie, zalogowałam się do życia.
Spodziewałaś się, że to się tak wybije?
Co, że JulaDajeFula czy szin?
E, JulaDajeFula.
E, szczerze, nie do końca, ponieważ stworzyłam to z takim zamiarem, że trochę celowałam w coś takiego, żeby mieć bardzo taką małą widownię, tak może maks tysiąc subów, żeby właśnie sobie móc japować do jakiejś grupy ludzi o rzeczach, które, którymi nie chcę już męczyć moich znajomych, przyjaciół i rodziny, na przykład właśnie tymi menu od ugotowanych. Bo ja każdego miałam taką fazę, że ja przez miesiąc każdego pytałam, co by ugotował, jakby był w ugotowanych i już mieli takie: Jula, już ci mówiłem, że zrobiłbym lasagne, daj mi święty spokój. <laughs>
Garfielda masz w rodzinie.
O, no tak, to można tak na pewno powiedzieć. E, I ten. E, uznałam, że w takim razie chcę usłyszeć jak najwięcej opinii na ten temat i zacznę robić filmy związane z takimi rzeczami. I zawsze jak właśnie mówię, że piszcie w komentarzach, co myślicie, to wiem, że może to brzmieć jak trochę taki engagement bait, że o, zostawcie łapkę w górę, ale ja tak autentycznie jestem ciekawa, co ludzie myślą. Szczególnie właśnie na przykład jak robiłam ten pierwszy film z tą e, moralnością polskich słodyczy, to ja naprawdę byłam ciekawa, jak ludzie to tak e, sobie jakby powstawiają sami. Bardzo fajnie mi się takie rzeczy czyta. czyta. No ja tam za bardzo nigdy nie planowałam być youtuberem z zawodu. E, nie wiem, czy bym się do tego nadawała. Mam wrażenie, że w momencie, gdybym uznała to jako taki zawód, to by trochę to straciło to swój taki klimacik, taki luźny. Dużo dostałam komentarzy, że trochę moje filmy to jest jak takie gadanie z koleżanką na <laughs> jakimś, nie wiem, spaniu wspólnym i nie chciałabym tracić tego klimatu. No właśnie dużo ludzi teraz, jak tworzę na YouTubie, to kieruje się tym w taki sposób, by zarobić, z czego ja absolutnie, ja to rozumiem, no bo jest to praca, która, no wiadomo, jest lepsza od pójścia do, nie wiem, do kopalni, bez obrazy. <laughs>
Aha, aha, zostałem zwyzywany.
Ale no jakby ja nie obwiniam się.
Kope- kopalnie zamykają, by the way.
O, przepraszam. No to może trzeba youtuberem jednak zostać, ale ten... E... <laughs> Wszystkich górali.
Pozdrawiam mojego tatę.
Wszystkich górników po prostu ten, że słuchajcie, <laughs> mamy tutaj dla was super pomysł. E, górnik ocenia, ocenia sceny z filmów górniczych i mówi, jak bardzo są prawdziwe. Pomysł. Rzucam na wiatr. Ale tak, e, jest coś takiego, ja absolutnie to rozumiem, dlaczego takie jest takie zjawisko, ale mnie ono osobiście nie interesuje. Chyba wolę po prostu sobie tworzyć tak na luzie, bez presji żadnej, bez jakby takiego uczucia, że um, wiszę ludziom e, wysokiej jakości content, no bo jakby mój content myślę, że jest taki mieszany w tej jakości, bo tworzę go tak naprawdę dla zabawy. Może nie dla siebie już, bo jakby wiem, że teraz są ludzie, którzy czekają na nowe filmiki ode mnie i którzy chcą je zobaczyć, co jest super i nie chcę ich zawieść, prawda?
A mówiąc o karierze, czy o szin ktoś z twojej szkoły, rodziny wiedział?
Ojejku, to było coś takiego, że ja to trzymałam długo w sekrecie w ogóle, bo no, dużo ludzi na moim miejscu pewnie w tym wieku gimnazjalnym by się tym chwaliło na lewo i prawo, ale content, który tam tworzyłam, był taki na tyle specyficzny, że miałam takie... Chciałabym tylko przypomnieć, że wtedy bycie takim ala mangozjebem, bo ja trochę jednak takim mangozjebem byłam, nie było postrzegane jako fajne, wręcz przeciwnie, więc miałam takie, dobra, nie mogłam się dowiedzieć. Ale pamiętam, że powiedziałam tam jednej osobie albo dwóm i to się jakoś tam w końcu sypnęło i tam mnie zaczepiali, że ty nie mówiłaś, że masz kanał na YouTubie i to, że duży. Ja tak, o, o. Ale nikt tam mi nie robił problemu o to. Właściwie to każdy się jarał. Nie wiem, czemu się spodziewałam, że będą robić haha, ona ma popularny kanał na YouTubie, ale frajer. <laughs> Nie wiem czemu. Tok myślenia mój wtedy nie był do końca dla mnie zrozumiały obecnie. Rodzina, pamiętam, że chciałam im powiedzieć o tym, że ej, włączyli mi monetyzację, jakby mogę zarabiać na tym, to oni mieli takie, o czym ty gadasz? Nie będę żadnych jakby, <laughs> nie będę dawać mojego numeru rachunku bankowego nigdzie. I pamiętam, że dopiero tam e, mój brat ich namówił, że ten, że ej, ej, ale serio, to się zarabia, to się zarabia. I dzięki właściwie niemu ten kanał troszeczkę udało mu się zarobić.
Twojemu bratu Kacpirowi.
<laughs> Innemu bratu jeszcze. Ale ten, no. A, no Kacpir brat, no tak wiadomo, pozdrawiamy Kacpira. E, ale no tak, była właśnie taka śmieszna sytuacja, że moi rodzice nie do końca wiedzieli, o co chodzi. Jak im mówiłam, że mogę tym zrobić, to oni mi takie, nie, to scam, weź Jula, ogarnij się. Ja tak, nie no, słuchajcie, serio, serio. E, ale ten, teraz, e, bo oczywiście wszyscy są bardzo wspierający, dumni ze mnie, że tam sobie działam na spokojnie. No i wszystko jest super, jakby nikt mi tam, nie wiem, jaka mogła być inna reakcja, tak naprawdę, że co, że robisz rzeczy w internecie, coś tam, coś tam. Myślę, że taka twórczość, którą ja robię, jest taka nieszkodliwa i że można sobie ją na spokojnie tworzyć dalej.
Dopóki nie zaczniesz robić komentary.
Dopóki nie zacznę robić komentary. Nawet nie wiem, na, na, na temat czego mogę robić komentary, tak naprawdę. <laughs> Nie wiem, słodki flirt się liczy jako komentary.
Psycho- psychoanaliza to trochę jest komentary.
To jest komentarz jakby życia w społeczeństwie.
Żyjemy w społeczeństwie. A w społeczeństwie się też trzeba zarabiać na programy graficzne. A w jakich pracowałaś?
Pracowałam, o Jezu, ja zaczynałam na...
Tworzyłaś animacje.
Tak, jak zaczynałam na szin, to tworzyłam w Windows Movie Makerze autentycznie, to była katorga. E, I w Paint Tool S A I. E, potem udało mi się zdobyć Vegasa legalnie. Ktoś mi chyba tam postawił Vegasa czternastkę, jakiś jeden z widzów, jeżeli dobrze pamiętam.
Na zagranicznym?
E, tak, z szin. E, I to było coś takiego, że dostałam po prostu od kogoś jakiś pakiet y, świąteczny od Magixa, że ktoś mi dał kod i to podobno było za darmo i że jakby po prostu masz tutaj jest Vegas w tym pakiecie. Ja tak, o super. I się nauczyłam używać Vegasa. E, a teraz obecnie pracuję głównie na iPadzie, na Procreate albo ToonSquidzie. Procreate Dreams używałam często, ale teraz się bardziej przeniosłam na ToonSquida, ponieważ jest tańszy, ma więcej funkcji oraz jest też na Androida dla tych, co są zainteresowani.
A wszystko robisz na komputerze, iPadzie?
Zależy, co robię. Jeżeli robię właśnie takie story time rysowane, to wszystko na iPadzie, a potem tylko coś tam mały montaż w Vegasie. A jeżeli robię coś takiego bardziej w stylu psychoanaliza, że jest ten stworek, właśnie ten P N G tuber, to większość robię na komputerze. Umiem już używać premierki i takie tam, ale nie chce mi się płacić za Adobe.
Ale może pomoże ci z tym Gimper. Kiedy kolab z Gimperem?
No, nie wiem, czy widzieliście um, <laughs> film o koncercie Gimsona, użytkownika Tyszko, ale chyba, nie wiem, czy on się wydarzy, chyba Gimper ma jakieś, nie wiem, <laughs> złe skojarzenia ze mną, bo jak usłyszał moje imię, to wyglądał na dosyć przerażonego.
Będzie szansa, żeby dodać Julę Daje Fula na słodki flirt?
Kończymy ten wywiad.
Tutaj zza kadru chce nam kamerzysta coś powiedzieć.
Chciałbym, chciałbym dodać komentarz do zadanego przez Mateusza pseudonim Wafelku pytania. Otóż Tomasz Gimper, pseudonim Gimper Działowy, nie raczył jeszcze zaakceptować zaproszenia na serwisie Słodki Filtr. Czekamy nadal. Jesteśmy oburzeni tą decyzją. Liczymy, że po rozprawie sądowej z, z tak zwaną Lil Masti uda się dyplomatycznie rozwiązać ten konflikt.
Ja się boję, że ten, ja się boję, że będzie, że jak będziemy tak napierać, to oni będą o mnie gadać w zgrzycie, że mam psychofankę, która cały czas gada do mnie o słodkim flircie, pomocy widzom.
Proszę, zagraj, proszę, proszę, zagraj ze mną w Słodki Flirt. Ale tak, jeśli nie wiecie, to Gimper w dwa tysiące piętnastym roku grał sobie w Słodki Flirt i teraz...
To mało powiedziane, grał. On napierdalał w tę grę. On, ja pamiętam, ja oglądałam, ogólnie ja chyba miałam styczność z całą grą dzięki Gimperowi. <laughs> Obejrzałam wszystkie streamy z tego.
I on tak się wczuwał w niektórych momentach, że
Światło zgasło, a Iris, Castiel, Nathaniel i Lisander wyszli na scenę. Zaczęli koncert od znanych kawałków, a potem zagrali własne piosenki. Nie mogłem oderwać oczu od Lisandra, Castiela, od Nathaniela.
ja myślę, że on jakby on by chciał wrócić. Ja myślę, że on chce wrócić.
Ale jest teraz przykryty pod masculinity i nie może.
On musi, on musi teraz być, wiecie, on musi być teraz w zgrzycie poważny człowiek, już nie ma czasu na takie słodkie flirty, ale ja myślę, że on by chciał tam jeszcze poklikać.
A ulubiona postać ze słodkiego flirtu?
Nie no, łysy, Lysander na pewno, jeżeli chodzi o tych wybranków serca. E, nie no, Castiel też jest śmieszny, bardzo mnie bawi jego postać, tak ja wiem, że często go na streamach wyzywam, ale on mnie autentycznie bawi jako postać. A z damskich postaci powiedziałabym, że nie wiem, no chyba ten, e, Rosalia czy coś, nie wiem. Szczerze mówiąc, damskie postacie zawsze tak jakoś mniej mnie interesowały, no bo wiadomo, ta gra jest bardziej po to, że uuu, słodcy chłopcy, uuu. O, Priya, Priya jest moją ulubioną babką, no Priya jest super, dobra, tyle, zdecydowałam.
Ale twoją ulubioną babką jest też Iwana dziewięć dziewięć siedem?
Tak, Iwana! Pozdrawiam Iwanę! <laughs> Tak, Jezu, to jest moja ikona z dzieciństwa, oglądałam jej filmy masowo. E, mam nadzieję, że będziemy mogły niedługo znowu zbić pionę, bo się tam zbiłyśmy pionę na Remkonie. E, ona tworzyła twórczość związaną z Littlest Pet Shop, które sama zbierałam jako dziecko. Miałam aż trzydzieści. E, I bardzo uwielbiałam jej twórczość, była kreatywna, e, fabuła tak po prostu porywała człowieka. Och, polecam. Tak, była, doszło do wymiany Littlest Pet Shopami oraz e, podpisami mojego Littlest Pet Shopa. Ogólnie to było piękne, ponieważ ona po prostu przypadkowo znalazła się na moim streamie na czacie, ja akurat jak o niej wspominałam. E, jest klip nawet z tego się zachował, że ja mówię tam, o Jezu, Iwana dziewięćdziesiąt była taka super, ona taka, ale ja tu jestem, halo, co jest, nie?
Jakoś nagle stoczył się temat od Littlest Pet Shop i tak wspomniałam, że o, e, bardzo lubiłam filmiki. Ktoś też napisał, że widział mój komentarz po jednym z tych filmów. I ja się spytałam, gdzie? I właśnie ta osoba napisała Iwany dziewięć dziewięć siedem. Ja powiedziałam, o, haha, śmiesznie. I ktoś się nagle pojawia na czacie? Iwana dziewięć dziewięć siedem, osoba, której film oglądałam czternaście lat temu. Nagle się spawnuje na moim live'ie, po prostu randomowej youtuberki. I nawet nie wiedząc, że stworzyła tej samej osobie w pewien sposób dzieciństwo.
Więc no, to było po prostu takie w gwiazdach. Wspaniałe doświadczenie.
Wszystko podpisane.
Tak.
Tak samo jak podpisane było pytanie od użytkownika Rezis Hizoposting. Rezi czy Multi?
O Jezu, trudne. Jak ja oglądałam Reziego i Multiego, ja uwielbiałam ich kolabę jako dzieciak. Szczerze, ja zawsze wolałam Multiego. Oczywiście Rezi to wiecie, to taki... No każda dziewczynka to miała takie, o mój Boże, Rezi, ale on jest przystojny. Ale jeżeli chodzi o osobowość, to zawsze bardziej mnie bawił Multi. Więc Multi raczej.
Podsumowane, więc Rezi is over party.
Przepraszam, Rezi, ale no byłeś moim crushem, jak miałam te dziesięć <laughs> lat, jeżeli to coś zmienia.
Crushem może być również Tymbark.
<laughs> Czemu Tymbark?
Kaktus.
A kaktus? O mój Boże, hear me out, Tymbark kaktus, no. Najlepszy Tymbark? Ja do dziś jestem za stwierdzeniem, że kaktus. Jakby to był mój ulubiony smak od dzieciństwa. Jest zielony, więc no muszę go lubić.
Ale co dalej?
No, będę tworzyć dalej, aż e, plan jest taki, by tworzyć, aż mi się to jakby nie znudzi, nie? Ale na razie idzie to dosyć, idzie coraz bardziej w górę, że coraz bardziej się tym jaram i coraz fajniej się bawię przy tworzeniu tego i kto wie, może kiedyś zmienię zdanie i spróbuję faktycznie jakoś bardziej, nie wiem, się wybić, ale na razie mi aż tak na tym nie zależy, po prostu chcę tworzyć, chcę spotykać ludzi, którzy mnie oglądają i zbijać z nimi pionę, tak jak teraz na Skierkonie. Pozdrawiam tutaj wszystkich, co e, przyjechali się e, ze mną tam zbić też pionkę, pionkę? <laughs> Piątkę. Co przyszli na moją prelekcję. Była super prelekcja, na której było, na której było osiem osób i była taka chillera utopia, że super.
Wszyscy sobie chillowali, tak.
Tak, tak. To było to takie, to jest dosyć e, takie troszeczkę było mniejsza impreza, więc no nie spodziewałam się wiadomo, nie wiadomo jakich tłumów, ale super było właśnie, że takie mniejsze grono, bo można było tak z każdym trochę indywidualnie porozmawiać, każdego, każdemu narysowałam stworkę jakiegoś, więc to było fajne.
Chyba jeszcze mamy chwilę czasu, więc chciałbym pytania z publiczności. Czy mister Dajefula ma jakieś pytanie z publiczności?
O, no.
Hej, e, ja mam pytanie. E, dlaczego, dlaczego psychoanaliza chipsów jest taka krótka? Jest tyle, tyle chipsów razem zjedliśmy i nie było moich ulubionych smaków. Ja zgłaszam zażalenie.
Ale jak?
Jak na to odpowiesz?
Jakich nie było? Były spicy paprika, było szakalaka, jakby co ty chcesz jeszcze, co? Co ty chcesz? Uspokój się.
mister Dajefula macha na nie.
<laughs>
Jest zażenowany.
Koń niezgody. Um, nie wiem, może zrobię sequel, skoro jak mister Dajefula nalega. Tylko nie wiem jeszcze, jakie chipsy tam bym dała, ale ten. Już i tak chipsów nie jemy, trzeba na siłkę chodzić, daj spokój.
A może psychoanaliza gier komputerowych?
O, to, to by było ciekawe, ponieważ troszeczkę gier zagrałam. E, musiałabym jednak się troszeczkę skonsultować z niektórymi osobami, które grają w niektóre gry więcej. No ja na przykład w Fortnite grałam, nie wiem, dwa razy w życiu, więc potrzeba, potrzebowałam jeszcze eksperta jakiegoś, który by ocenił te moje psychoanalizy. Ale to brzmi jak pomysł, no.
Ja tutaj przyszedłem obok, ja jestem przypadkowym tym człowiekiem. Nazywam się Jerzy Podolski, pseudonim Kontrabas trzydzieści cztery i ja przyszedłem tutaj obok, ja słyszałem, co tutaj się wygaduje. Ja twórczość Juli Dajefuli znam z jednego materiału, który był kasowym hitem, nazywał się Polowanie na Herobrine, szukanie Hero... A dobra, przywitałem się. To
O, Jula, pozdro! Ej, może zawołamy ich, może chcą zadać pytania.
ja chciałem, obali... chciałem, żeby pani potwierdziła bądź obaliła mit, który pojawił się w mediach różnego nurtu ostatniego czasu właśnie z powodu kasowego hitu Polowanie na Herobrine z udziałem takich wielu, wielu twórców jak Julaki. Tam był jakiś ten... Waflarz? Jakiś wafelon jakiś. I chcieliśmy, oba- czy, czy to prawda, że Michael Bay, reżyser takich hitów jak Skibidi Toilet, właśnie porzucił tą serię na poczet sequelu tego jakże fascynującego dzieła? Proszę, proszę odpowiedzieć, tak lub nie.
Ogólnie rozmowy dalej trwają, niestety nie mogę ujawniać za wiele ze względu na podpisane N D A w sporych ilościach, ale coś może się gotować, coś może się gotować.
Tak samo jak gotują się... Czy mają Państwo pytania z publiczności? Chcą Państwo dać pytanie? Pytanie z publiczności poprosimy.
Jakbyśmy byli na tym, na podcaście. Może ty masz jakieś pytanie? Bo ja...
Jaki sos wariacie?
Niestety mamy budżet tight, więc tylko jeden mikrofon.
Mój ulubiony sos, e, w sensie jak w Żabce jestem, e, zawsze jak jestem w Żabce, to biorę chyba Tysiąca Wysp albo jalapeno, bo jest taki neonowo-zielony i się czuję bardziej tak e, swojsko. Nie, serio, ja lubię ten jalapeno, jest super.
Czy ty powiedziałeś jalapeno?
Jalapeno.
Kurwa mać. Czy są jeszcze jakieś pytania z publiczności?
Po prostu przechodziliście obok przypadkiem
Tak, tak, przypadkowy przechodnie.
i rozpoznaliście.
Sondaż szkolny, dzień dobry.
Właśnie jest taki vibe julakowy, że są te takie zielone stworki, antenki, to jest vibe, to jest vibe.
Myślę, że jesteśmy fanami. Tak. Dobra, kurde. Eee, czy będzie jakiś e, na polskim YouTubie musical?
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery.
Jest podobno e, musical tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty chyba, który jest takim polskim Hamiltonem, tylko że o powstaniu chyba Solidarności.
Śląskim.
Śląskim?
Chyba.
Nie!
Ogólnie, ale...
Tam Lech Wałęsa chyba jest i w ogóle. Um, ja za bardzo w musicalach już nie siedzę, więc nie wiem, ale może kiedyś, może zrobię Julakowy musical. Jula daje fula the musical, nie? To by było coś. I, i takie postacie różne, co się przewinęły przez tę twórczość. <laughs> No, Wafel i, Wafel i Mieszko tam tańczą w tle.
Herobrine'em.
<laughs> Herobraski. Dosłownie.
Jula daje fula, bardzo dobry kanał, bardzo lubię, kiedy daje fula. Dziękujemy za wywiad i to chyba wszystko.
Możesz do kadru wejść.
Mogę wejść do kadru. Nie było, nie było nas w kadrze, to oni yy, prowadzili wywiad. Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy ze Skierkonu i to wszystko ode mnie. Dziękujemy bardzo. Dziękuję, Jula daje fula.
Dziękuję bardzo. E, bardzo super się z wami spędzało czas na Skierkonie i pozdrawiam wszystkich moich widzów oraz widzów WafelMedia.
Based.